Witam Cię w kolejnym odcinku M L M bez tajemnic. Dzisiaj nagranie, no nieraz tak jest, że nie mamy dostępu do internetu, dlatego też dzisiaj nagranie, a nie live. Dzisiejszy temat, jak nie działać i jak, jak działać i jak nie działać w social mediach, aby przede wszystkim ludzie chcieli z nami rozmawiać, ludzie chcieli z nami w ogóle zawierać przyjaźnie, bo to jest mega, mega, mega ważne, jeżeli działamy online'owo przy użyciu social mediów. Przede wszystkim wiele osób chce odnieść sukces w branży marketingu sieciowego, jednak patrząc na profil na przykład facebookowy, ja będę się tu opierał o, o Facebooka, ponieważ to na Facebooku, powiem tak, opieram większość moich działań, jeżeli chodzi o social media. Są również oczywiście inne kanały, TikTok, Instagram, LinkedIn i tak dalej, i tak dalej. Ja jednak powiem, że Facebook wygrywa tutaj w tym wszystkim. Oczywiście można działać na TikToku, jednak tam już treści muszą być naprawdę kontrowersyjne. Nieraz, jak to mówię, wygrywają tam kobiety, które mają fajne ciało, fajnie wyglądają, fajnie się podpisują i mają po prostu przede wszystkim fajną, jak to powiem, gadkę i, i pomysł po prostu do tworzenia właśnie takich treści, które właśnie lubi TikTok, czyli krótkie filmiki. Dzisiaj wiele osób lubi właśnie tam gdzieś szybko przewijać, popatrzeć na coś, co może się, z czego mogą się pośmiać i coś, co ich angażuje. Facebook jest o wiele łatwiejszy według mnie w prowadzeniu, jednak trzeba o to zadbać, żeby, żeby w ogóle odbiorca chciał na nas popatrzeć, aby chciał się zainteresować, kim my w ogóle jesteśmy, co my robimy. To musimy robić właściwe przede wszystkim tak treści. I tak, zacznijmy od tego, że musimy mieć zdjęcie profilowe. Zdjęcie profilowe, w którym widać dobrze Twoją twarz, czyli tak, ja to powiem, zawsze mówię, zdjęcie, które jest od góry głowy po cycki. Yy, najlepiej, <laughs> żonka się tu śmieje ze mnie, yy, bo, bo po prostu ja jestem bezpośredni i mówię tak, jak jest. Yy, prostym językiem, yy, ja powiem tak, krótko, zwięźle i na temat, żonka mi podpowiada.
Krótko, zwięźle i na temat.
Ja powiem tak, jestem chłopem, chłopem ze wsi <laughs> i jak to nieraz Wiesia do mnie mówi, chłop ze wsi wyjdzie, ale wieś z chłopa nigdy nie wyjdzie, więc ja jestem prostolinijny.
Ja powtarzam słowa mojej cioci.
No, Wiesia mówi, że powtarza słowa cioci, ale okej, do rzeczy. Zdjęcie profilowe. Zdjęcie profilowe jest kluczowe. Dlaczego? Tak jak mówię, stąd dotąd, tak najlepiej. Dlaczego? Bo ta miniaturka, która się pokazuje na Facebooku, to jest, ona jest malutka. I każdy, gdzie ktoś przegląda tego Facebooka, ktoś, kto wejdzie na nasz, nawet na nasz profil, jeżeli po prostu nasze zdjęcie będzie gdzieś daleko, odsunięte, będziemy daleko, no to po prostu nas nie widać. Kiedy jest nasze zdjęcie po prostu właśnie w tej wersji, Po, po cycki, tak? Po cycki, <laughs> jeżeli w tej wersji to zdjęcie. W tym momencie osoba jest w stanie na nas skupić uwagę. A pamiętajmy to, że pierwsze wrażenie możemy zrobić tylko raz. Tylko raz. Jeżeli nie przypadnie nasza fotka komuś do gustu, jeżeli nasza osoba nie przypadnie do gustu, osoba wyjdzie i więcej nie wróci na nasz profil. Yy, Dlatego to jest mega, mega, mega ważne. Yy, Co jeszcze z tym zdjęciem profilowym? Przede wszystkim wzrok skierowany w kamerkę, czyli po prostu oczy mają patrzeć na osobę, która wchodzi na twojego Facebooka. Kolejny mega ważny element to opis tego zdjęcia. Pamiętaj, że twój profil, twoje zdjęcie profilowe to jest twoja bezpłatna tablica reklamowa. Zapamiętaj o tym. I teraz znowu kolejny element do tego opisu. Nie pisz tam o firmie, z którą współpracujesz, bo ludzi to nie interesuje. Napisz, kim jesteś, skąd się wywodzisz, co robiłeś do tej pory, czym się zajmujesz dzisiaj i dlaczego to robisz. Czyli tak jak ja mam opisane w zdjęciu, tam przez dwadzieścia trzy lata przykładowo prowadziłem biznes tradycyjny, czyli działalność gospodarczą, zafascynował mnie marketing sieciowy i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego to robię? Robię to po to, aby właśnie dojść do tej wolności, którą dzisiaj praktycznie mam. Oczywiście nie jestem jeszcze w tym miejscu, w którym chcę być, dlatego też cały czas działam. I polecam to również Tobie. Jeżeli chcesz pozyskiwać wartościowe kontakty, zastosuj właściwe zdjęcie profilowe. Uśmiechnięte, nie w okularach zaciemnionych, to jest w ogóle niedozwolone. Dlaczego? Bo Twoje oczy mają patrzeć na osobę, osoba ma widzieć Twoje oczy, a nie je zakryte. Oczywiście, jeżeli chodzisz na co dzień w okularach normalnych, tam leczniczych, zdrowotnych, to okej, bądź w tych okularach, ale nie, nie okulary przyciemnione, przeciwsłoneczne, tak jak ja bym sobie teraz ubrał. Daj tu, kochanie, na chwilę. Będę w damskich okularach. A co? Wolno mi. Popatrzcie się. Teraz jak był taki Jacek i pieron wie, co on sobie tam myśli. I teraz widzimy takie zdjęcie profilowe, gdzie są oczy zasłonięte, to poziom zaufania spada o osiemdziesiąt procent.
Czy te oczy mogą kłamać?
Całe osiemdziesiąt procent. Całe osiemdziesiąt procent Wiesia mówi, czy te oczy mogą kłamać. No chyba nie. <laughs> dwadzieścia cztery lata nie kłamią, więc, <laughs> więc chyba coś w tym jest.
Chyba nie.
Że jeżeli nie zakrywamy oczu, to wszystko jest ok. Myślę, że te hałasy tutaj chwilowe nie będą przeszkadzały. Jednak to jest to odnośnie zdjęcia profilowego. Przede wszystkim uśmiech naturalny, niesztuczny. Odnośnie zdjęcia profilowego tyle. Kolejnym elementem jest zdjęcie w tle. To jest kolejna powierzchnia, nasza powierzchnia bezpłatna, reklamowa w social mediach. Co na tym zdjęciu ma być? Oczywiście może tam być informacja o tobie. Co ty robisz, czym się zajmujesz, czym możesz człowiekowi pomóc. I znowu, tam nie ma być ani jednego śladu nazwy firmy, produktu firmy, z którą współpracujesz. To ludzi kompletnie nie interesuje.
Ale może tam być coś, co jest przekazem, w czym możesz człowiekowi pomóc. To jest twoje. To ma być twoje. Jeżeli dzisiaj dopiero zaczynasz, no to okej, przecież nie powiesz człowiekowi, że pomożesz mu zarabiać miliony. Jeżeli tych milionów sam nie zarabiasz, nie pisz o tych milionach, bo to jest bezsensowne. Jeżeli zaczynasz, to napisz, że zacząłeś, robisz to, uczysz się przykładowo od osób takich, takich, możesz to zrobić jak najbardziej, że zaczynasz działanie, że uczysz się tego, chcesz poprzez to osiągnąć to, to, to i to, chcesz dojść do takiego i takiego celu. Kolejnym ważnym ele- elementem może tam być w zdjęciu w tle, może być twoje marzenie przykładowo, może być piękny dom, który gdzieś tam yy, zobaczyłeś i przykładowo chciałbyś mieć taki dom, nie wiem, z basenem, z ogrodem, yy, może to być, yy, nie wiem, z jakimś pięknym dachem, może to być dachem płaskim, na taki innowacyjny styl po prostu, jak to nieraz jest, to ma być twoje, to ma być twoje, nie kogoś. To jest mega ważne, ale napisz też, może to być, nie wiem, samochód, yy, który jest twoim marzeniem. Ale jeżeli ty sobie robisz nieraz fotę z jakimś samochodem, nie twoim, to nie wstawiaj tego bez opisu, żeby ktoś sobie pomyślał, że ty już masz taką furę. To ludzi nie interesuje. Ale kiedy napiszesz, że wow, to jest samochód moich marzeń, będę od dzisiaj przykładowo robię to, to, to i to, żeby to marzenie zrealizować, żeby to marzenie stało się po prostu rzeczywistością, żebym ja mógł jeździć takim samochodem. I idąc dalej, postowanie. Moi drodzy, no to jest taki element, jeżeli chodzi o postowanie. Ono musi być systematyczne. Ono musi być systematyczne. Nie da się, kochanie, troszkę ciszej, nie da się po prostu postować raz na tydzień, raz na miesiąc. Kiedy ludzie wchodzą na twój profil, patrzą, zwracają uwagę na to, czy ty jesteś systematycznie w tych social mediach, czy ty, ty jesteś tylko od przypadku. A to postowanie będzie po prostu tym wyznacznikiem, będzie to ludziom pokazywało, czy ty jesteś systematycznie, czy, czy jesteś w stanie ludziom systematycznie pomagać, czy ty tylko się pojawiasz raz na czas i znikasz później. Co w tych postach pisać? Przede wszystkim tak, dzielenie się wartością, czyli co? Znowu ktoś mi powie, no ale Jacek, jaką wartość ja tu mogę dawać? Czytasz jakąś książkę wartościową, przeczytaj rozdział. Tu mam akurat jakieś menu, nie mam książki ze sobą <laughs> tutaj. <coughs> Przepraszam, ale czytasz książkę, podziel się wartością, jaką zabrałeś z tej książki. To jest ogromna wartość. Jesteś gdzieś w jakimś fajnym miejscu. Podziel się tym. Jesteś na spacerze. Jakieś masz przemyślenia. Podziel się tym.
Jeżeli miałeś w swoim życiu przykładowo jakiś, jakiś problem, jakieś wyzwanie ogromne, nie mogłeś znaleźć na niego rozwiązania przez dłuższy czas, to pamiętaj, że takie wyzwanie, taki problem może mieć wiele, wiele osób, które gdzieś ciebie obserwuje. I teraz, jeżeli, jeżeli po prostu dasz ludziom rozwiązanie na ten problem, na, na to wyzwanie, ludzie będą ci wdzięczni, będą ci dziękować. Jakie jeszcze typ, jakiego typu posty możesz wstawiać? <clears throat> Przede wszystkim posty, które angażują, czyli nie wiem, zrobiłeś sobie trzy zdjęcia, cztery zdjęcia profilowe, zapytaj ludzi, jakie według ciebie, które zdjęcie jest najlepsze, aby znalazło się na profilowym. Kolejny post angażujący, który może być? Przykładowo chcesz kupić, nie wiem, telefon nowy. Zapytaj ludzi, ludzie ci podpowiedzą chętnie, czy to ma być iPhone, czy to ma być przykładowo, nie wiem, jakiś system Android. Zadaj pytanie, wrzuć jakąś fotkę, przykładowo i V S Android, czyli O S V S Android, jakąś fotkę wrzuć i pytanie angażujące, żeby ci ludzie pomogli. Ludzie uwielbiają doradzać. Pamiętaj, że u-, ludzie uwielbiają doradzać. Nie wiem, jesteś w sklepie, yy, masz, nie wiem, chcesz sobie kupić, nie wiem, kurtkę, t-shirt, sukienkę. Kurczę, zrób zdjęcia dwóch sztuk i wrzuć, która według ciebie bardziej do mnie pasuje. Która, nie wiem, załóż ją, zrób sobie zdjęcie z tym. Nieraz dziewczyny pytają, czy lepiej bym wyglądała w jasnych, czy w ciemnych. I przykładowo, nie wiem, ktoś miał wcześniej ciemne, może jasne i teraz ma jasne i chce, nie wiem, coś zmienić w swojej fryzurze. I dajesz zapytanie do Facebooka, po prostu pomóżcie mi, moi drodzy, wybrać, który kolor włosów, czy ciemne, czy jasne. Ludzie uwielbiają doradzać, więc to są angażujące posty. Kolejny, kolejne posty, no to posty z naszego życia, nie wiem, <laughs> na przykład ja dzisiaj sobie tam zrobiłem fotkę, przykładowo jak przygotowywałem obiad dla mojej rodzinki. No nie zawsze, nie zawsze się stołujemy w restauracjach, bo przecież, no kurczę, po to nam Bozia dała rączki i, i możliwości też kulinarne.
Bo się nam w ogóle dzisiaj nie chciało wychodzić przez cały dzień z domu, bo żeśmy się wczoraj za bardzo przypalili.
Tak, także, także no nieraz, nieraz jesteśmy w tym domu, nieraz po prostu gdzieś tam nam nawet się nie chce iść, gdzieś tam po prostu, no nie, nie zawsze jest chęć, żeby wyjść do restauracji, więc też po prostu jak najbardziej w domu można przyrządzić posiłki. To nie jest jakąś hańbą, że jesteśmy gdzieś na wyjeździe, w rozjazdach, na wakacjach czy gdziekolwiek i to nie jest powiedziane, że my się musimy stołować. Akurat okej, zjedliśmy sobie w domku, ale przykładowo teraz wyszliśmy dzisiaj na kolacyjkę z żonką, poszliśmy, akurat trafiliśmy na świetny koncert i też byliśmy na tym koncercie, no to co, od razu relacja na Facebooka, że jesteśmy na fajnym, fajnym koncercie. Bo nie polecam postowania więcej niż dwa, maksymalnie trzy posty dziennie.
Ale rób to systematycznie, przynajmniej cztery posty w tygodniu, to jest takie minimum. Cztery posty, czyli co drugi dzień średnio. Co drugi dzień, a najlepiej jest to, jak jest przynajmniej jeden raz dziennie post, a bardzo dobrze, jak, jak są dwa dni. Dwa posty dziennie, czyli jeden rano, drugi wieczorem. To ty musisz sprawdzać, kiedy najbardziej masz zaangażowanie twoich odbiorców, w jakich godzinach i w takich godzinach, oczywiście to musisz wytestować. Ja ci nie powiem, że najlepsza godzina jest ósma czy dziewiąta. Nie, dla, dla, dla mnie może być to godzina y, najlepsza przykładowo dziesiąta i wieczorem przykładowo dwudziesta. Ale dla ciebie może to być ósma rano i na przykład wieczorem, nie wiem, osiemnasta albo dziewiętnasta. dwudziesta już może być dla twoich odbiorców za późno. Ja nie mam pojęcia, jakich ty masz po prostu odbiorców na swoim profilu, dlatego to jest mega ważne. Także zwróć na to uwagę. I ostatni element, czego kategorycznie nie umieszczać na swoim profilu. To jest taki mega najważniejszy tip. Nie pisz nic o polityce, nie pisz nic o religii. To są według mnie dwa tematy zakazane, których się nie powinno w ogóle poruszać na profilu. Dlaczego? No teraz sobie wyobraź. Ty jesteś za partią X, ale wokół ciebie są osoby, które są za partią Y i Z. I teraz, jeżeli ty piszesz o partii X, a czytają to osoby z partii Y i X, i ty jesteś X, ktoś jest, czytają to osoby z partii Y i Z. I teraz nagle ich zaczynasz odpychać od siebie. Dlaczego ma twoje poglądy przykładowo partyjne, czy tam polityczne, mają ciebie poróżnić z tą osobą? Polityka to jest polityka, zostawmy tą politykę po prostu yy, polityką i okej, ty się możesz interesować tą polityką, ale nie poruszaj tych tematów na Facebooku. Religia yy, też jest tematem, który naprawdę się nie powinno poruszać. Yy, oczywiście możemy od czasu do czasu coś yy, z Bogiem połączyć jak najbardziej, bo ja zawsze będę powtarzał, jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko inne będzie na właściwym i to jest okej. Ale jeżeli zaczniemy tam poruszać tematy religijne, gdzieś tam na księży, pisać na to, na tamto, to znowu będziemy mieć swoich zwolenników, ale będziemy mieć wiele osób, które będą się od nas odsuwały i tego nie rób. Także zacznij prowadzić we właściwy sposób social media, a zaczniesz przyciągać do siebie właściwych ludzi. Z tym Ciebie zostawiam. Zacznij to stosować, a zobaczysz. I oczywiście, jeszcze jeden ważny element na sam koniec. Nie oczekuj, że ta zmiana nastąpi w tydzień czasu, że nagle będziesz miał masę fanów, masę odbiorców. Nie, to się nie wydarzy w jeden dzień, w jeden tydzień. Nieraz będzie trzeba na to popracować miesiąc, dwa i trzy. Także wytrwałości Ci życzę, wytrwaj w tym, ale rób właściwe rzeczy we właściwy sposób i wykorzystaj te social media w taki sposób, aby one dla Ciebie zadziałały tak samo, jak działają dla mnie. Pozdrawiam Cię i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ciao!